Anka gotuje. Gotuj i ty.
Witajcie! Dzisiaj przyrządzimy makaron, ale troszkę inaczej. Zrobimy zapiekane gniazdka makaronowe z sosem mięsno-pomidorowym. Potrzebujemy pół kilograma mięsa mielonego, sól, pieprz, jedną puszkę pomidorów krojonych, pół kubka czerwonego wina, kawałek żółtego sera, który zetrzemy na tarce, porcję makaronu spaghetti i przyprawy, po łyżeczce papryki słodkiej, curry, tymianku i bazylii, jedną cebulę i 3 ząbki czosnku. Na patelni roztopiłam łyżkę masła, wrzucam posiekaną cebulę, a gdy się zeszkli, dorzucam drobno pokrojony czosnek. Chwilę smażę i dodaję mięso. Gdy straci swój surowy kolor, wlewam wino i duszę wszystko, aż płyn w większości odparuje. W oddzielnym garnku gotuję makaron według przepisu na opakowaniu, tak aby był al dente. Do mięsa dodaję pomidory z puszki, przyprawy, koncentrat pomidorowy. Dobrze mieszam i nadal duszę. Makaron przelewam na durszlaku zimną wodą i co jakiś czas wstrząsam, aby kluski się nie posklejały. Naczynie żaroodporne posmarowałam masłem i za pomocą widelca w niewielkiej miseczce kręcę nieduże gniazdka z makaronu i przenoszę je do naczynia. W środek każdego gniazdka nakładam porcję sosu mięsnego. Posypuję wszystko tartym żółtym serem i zapiekam w 180 stopniach przez około 15-20 minut. I gotowe, moi drodzy, pyszne makaronowe gniazdka z sosem mięsno-pomidorowym. Zapraszam Was na mój blog ankagotuje.pl, no i zachęcam do subskrypcji mojego kanału na YouTube. Pozdrawiam Was mocno i życzę smacznego.